Cześć, tu Patka, zapraszam na Proton News. Za nami ostatnia w tym roku szkolnym seria Fotomontaż. Mam nadzieję, że każdy z Was znalazł coś dla siebie. A już w najbliższy piątek zapraszamy na kazanie Marcina. Za tydzień startuje nasz nowy talk show. W rolę prowadzącego wcieli się Filip. Gośćmi będą osoby, które znacie z Protona, a widownią Wy. Serdecznie zapraszamy. Nasi goście będą rozmawiać z Filipem na różnorakie tematy, między innymi o tym, jak się znaleźli na Protonie i o ich życiu. Jako publiczność to Wy decydujecie o prestiżu tego show, więc do dzieła, przybywajcie. Koniec roku szkolnego, a co za tym idzie Protona, zbliżają się wielkimi krokami. Jeśli chcecie spędzić z nami więcej czasu, zapraszamy na zlot młodzieżowy Decydujący Moment w Tucholi. Więcej info znajdziecie na naszym facebookowym profilu oraz na stronie decydujący moment kropka org. dwudziestego siódmego czerwca to data ostatniego Protona przed przerwą wakacyjną. Będziemy mieć dla Was mega niespodziankę, a o niej więcej info w kolejnym Proton News. Spotkania Proton, piątek, godzina osiemnasta trzydzieści, Leśna jedenaście. Zapraszamy.